Cześć, witajcie. Mega Bush to kolejna z naszych szczupakowych nowości na dwa tysiące dwudziesty rok. W Polsce przynęta jeszcze mało popularna, natomiast są kraje, w których tego typu spinnerbaity naprawdę dziesiątkują tamtejsze szczupaki. Warto więc zaadaptować to do naszych warunków, tym bardziej, że przynęta ma w sobie wszystko to, co lubią duże szczupaki. Wielkim atutem tej przynęty jest wymienna paletka obrotówki. Jedna zamocowana jest na stałe, drugą po rozpięciu agrafki możemy wymienić, stosując różne wibracje pod wodą. pięćdziesiąt pięć gramów. To wystarcza, żeby sięgnąć nawet tych szczupaków głęboko żerujących. Natomiast jeśli będziemy mieli ochotę sprowadzić to naprawdę sporą głębokość, specjalne uszko do zamocowania, mamy w ofercie także takie ciężarki, wystarczy przewlec i przynęta jest specjalnie dociążona. Paletki obrotówki wpływają mocno na linię boczną ryb, ale to nie jedyny element wabiący. Także te kolorowe kombinacje złączone z sierści, prawdziwej sierści jaka, co nie jest bez znaczenia, ponieważ po zamoczeniu bardzo szybko obsychają. Wystarczy spinnerbaita po łowieniu na dwie minutki zostawić na, na, na łodzi, żeby w pudle nie robił nam się straszny bałagan. Dodatkowo wabiące elementy kolorystyczne, przeplatane różnymi fleszami, kolorowe gumki, jakieś błyszczące, błyszczące dodatki, to wszystko sprawia, że taki spinnerbait odpowiednio poprowadzony w wodzie naprawdę potrafi działać cuda. Wewnątrz całego tego pióropusza schowane są dwa haki. Solidne, kute, mocne, wytrzymają naprawdę hol każdego drapieżnika. Na ten zewnętrzny możemy dodatkowo założyć jakąś gumę i zrobić w zasadzie taki komplet wszystkich bodźców, którymi możemy oddziaływać na, na szczupaki. Jestem przekonany, że Mega Bush sprawdzi się wszędzie tam, gdzie łowiska są poddane sporej presji wędkarskiej. Czasem wystarcza wrzucić do wody cokolwiek innego niż ryby już znają, niż ciągle są na nie poławiane. A właśnie taki spinnerbait, przez to, że jest mało popularny, może otworzyć nam niejedną wodę.